Truskawkowe lody, truskawkowa zupa, truskawki przetarte z cukrem, truskawki z grządki. Słowem lato to truskawki, truskawki i jeszcze raz truskawki.
Masz rację, nie wyobrażam lata bez soczystych truskawek.
W kolejnym odcinku programu Unia Kulinarna ponownie witamy się z Dzūkiji. Greta?
I Łukasz, podobno w rodzinnym gospodarstwie pani Dajwy Mickiewicz są najlepsze truskawki na całej Dzūkiji.
A dlaczego? Zaraz się przekonamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to prawda, że na Litwie najbardziej popularnym owocem jest truskawka?
Taip, populiari.
Tak, zgadza się. Są lubiane, bo można je jeść w różnych postaciach. Na surowo, mrożone w przetworach.
Czy truskawki to kapryśne w uprawie owoce?
Tak, wymagają wysiłku. Nie wystarczy posadzić sadzonki i czekać na urodzaj. Trzeba o nie dbać przez cały rok. Wiosną, kiedy pojawiła się pokrzywa, zrobiliśmy gnojówkę. Polewaliśmy tym truskawki. Niezbyt przyjemnie pachnie, ale to świetny nawóz. Dużo pracy jest przy pieleniu. Kiedy skończy się owocowanie, zaczyna się przycinanie wąsów. Nie opryskujemy naszych truskawek ani przeciwko chwastom, ani przeciwko szkodnikom, ani przeciwko chorobom. Nasze uprawy są całkowicie ekologiczne, a to wymaga dodatkowych nakładów pracy.
Jest sezon na truskawki, co z nich najlepiej zrobić?
Iš braškių galima pasidaryti.
Truskawki można przecierać, można mrozić w całości, można smażyć konfitury. Moja córka, która jest cukiernikiem, używa ich do wypieków.
Jakie odmiany truskawek ma Pani w swojej plantacji?
Na naszej plantacji mamy 5 odmian truskawek, od najwcześniejszych do najpóźniejszych. Wybieraliśmy te, które mają duże, słodkie i aromatyczne owoce, a jednocześnie dobrze znoszą transport. Słowem, takie, które ludzie najbardziej lubią.
A to ile truskawek udaje się rocznie zebrać?
W ubiegłym roku mieliśmy mniej sadzonek. W ciągu sezonu zebraliśmy pół tony. W tym roku posadziliśmy nową rozsadę, więc w przyszłym roku spodziewamy się obfitych zbiorów. Choć to oczywiście zależy od pogody. Tej wiosny deszcze zniszczyły nam część upraw.
Bardzo Pani dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
Ačiū.
Truskawki są wszędzie. Może zróbmy coś nieoczywistego i zaskoczmy naszego gościa i widzów.
Dobrze myślisz. Proponuję zrobić sałatkę z marynowanych truskawek i smażonego sera.
Ale ty umiesz komunikować i przekazać smak dania. Może do naszej kuchni zaprośmy ekspertkę od komunikacji Laurę Dabulytė.
Dzień dobry, Pani Lauro. Czy lubi Pani truskawki?
Witajcie, a kto ich nie lubi?
No to zapraszamy panią na sałatkę z marynowanymi truskawkami, a przy okazji chcemy podpytać, jak komunikować, żeby być usłyszanym i zrozumianym.
Chętnie do Was wpadnę. Truskawek w takim wydaniu jeszcze nie jadłam.
Super, do zobaczenia!
Pa, pa!
Utrwalać żywność za pomocą marynowania z użyciem m.in. octu próbowano już w starożytnym Rzymie. Marynatę do warzyw przyrządzano tam wówczas z octu, miodu i musztardy. W Grecji używano do tych celów pigwy i mieszanki miodu z niewielką ilością suszonego miodu, szczelnie pakując to wszystko wraz z żywnością w słoiki. Nasi przodkowie przywiązywali dużą wagę do przechowywania owoców i warzyw, które na Litwie i w Polsce były uprawiane powszechnie już w średniowieczu. Owoce w cukrze i syropie są wymienione w pierwszej drukowanej polskiej książce kucharskiej Compendium Fercolorum autorstwa Stanisława Czernieckiego. Na Litwie tradycje marynowania warzyw i owoców, zarówno uprawnych i leśnych, są popularne niezmiennie od stuleci.
Truskawki mogą być podane też na wytrawnie. Dzisiaj w Unii Kulinarnej lokalne truskawki, lokalny ser twarogowy w postaci wykwintnej sałatki.
A sałatkę zrobimy z truskawek, sałaty romańskiej, rukoli, sera białego, czosnku, miodu, przypraw do marynowania, cynamonu, octu balsamicznego, octu miodowego, oleju rzepakowego, orzechów laskowych, soli, cukru, pieprzu i wody.
Zaczniemy proces przygotowania od zrobienia szalonej rzeczy, bo zamarynujemy truskawki. Więc ja zabiorę się za marynatę.
A ja za truskawki.
Do rondelka wlewam jedną szklankę wody.
Z truskawek usuwamy szypułki.
A ja do rondelka wlewam około pół szklanki octu, w danym wypadku octu miodowego. Może być ocet jabłkowy albo też ocet winny. Do octu z wodą dodajemy 1/4 szklanki cukru, czyli około 3 łyżek. Taka marynata nie musi być słodka, musi być słodko-kwaśna, a także słona. Czyli dorzucamy jeszcze około jednej łyżeczki soli.
Łukasz, a co z tym marynowaniem truskawek? Bo ja raczej jem na słodko.
No czasami w kuchni trzeba poszaleć i spróbować jakichś innych smaków. W naszym wypadku robimy truskawki, które będą lekko słone, a zarazem kwaśne, czyli idealnie pasują do sałatki. Teraz taką marynatę krótko podgrzewam, aż wszystkie składniki się rozpuszczą. Także dorzucam jedną łyżeczkę przyprawy do marynowania oraz niedużą szczyptę cynamonu. No bo truskawki z cynamonem to dobre połączenie. Marynaty nie warto doprowadzać do wrzenia. Trzeba tylko lekko ją podgrzeć, aż wszystkie składniki się rozpuszczą. No i my mamy już marynatę gotową. Teraz odstawię, aby wystygla, bo musimy zaleć nasze truskawki zimną marynatą. Nie może być ciepła ani gorąca, bo wówczas otrzymamy słony kompot.
Przyszykowane truskawki przekładamy do słoiczka.
Truskawki w słoiczku, a marynata wystygła, więc taką marynatą teraz zalewamy truskawki. Najlepiej użyć tu sitka, aby wlewając wszystkie te takie dodatki typu kolendry i pędów koperku zostałyby na sitku.
Zamarynowane truskawki wstawiamy na 1 godzinę do lodówki. A teraz czas pokroić sałatę romańską.
A ja w tym czasie zabiorę się za usmażenie sera. Ustawiam patelnię, aby się nagrzewała na średnim ogniu. Dodaję do środka trochę oleju rzepakowego. Ser kroję w plastry. Ale uwaga, nie każdy ser nadaje się do takiego smażenia. Musi to być obowiązkowo ser na bazie słodkiego mleka albo też zaparzany. Plastry muszą być grubości palca. Teraz plasterki sera układamy na rozgrzanym oleju. Będziemy je smażyli przez około 2-3 minuty z każdej strony, aż ładnie się zrumienią.
Do pokrojonej sałaty dodajemy rukolę. Mieszankę sałat trzeba trochę wymieszać rękoma.
A ja doprawię ser solą i pieprzem.
Do sałaty dodamy garść posiekanych orzechów laskowych.
Wiem, że uwielbiasz sałatki, a czy zdradzisz, jaka jest twoja ulubiona? Właśnie latem.
<laughs> Chyba klasyka pomidory i ogórki.
Ze śmietaną?
<laughs> To znaczy tak, ze śmietaną, ale bardzo lubię też i sałatkę z kurczakiem świeżym, serem kozim też bardzo lubię i buraczkami, więc zależy chyba jaka jest pogoda, czy jest bardziej pochmurnie, czy jest słonecznie.
No, dzisiaj sera koziego nie ma, ale z takim serem ja jestem pewien, że też polubisz tą sałatkę.
Czyli to taki odpowiednik też może być sera halloumi, tak?
Dokładnie. To właśnie jest taki pomysł, aby zrobić odpowiednik sera halloumi z lokalnego produktu. I z drugiej strony też trochę doprawiam solą i niedużą ilością świeżo zmielonego pieprzu. Usmażony ser odsączamy na papierowym ręczniczku. No i spójrz, Greto, jaki piękny. Powiedz, że lepszy niż halloumi.
No przekonałeś się, ale podejrzewam, że tak. Jednak swoja produkcja lokalna jest zawsze lepsza.
Ser mamy usmażony, teraz zrobimy dressing. Najlepiej dressing przyrządzać w słoiczku, bo po prostu wszystko jest łatwiej wymieszać. Wlewamy około 1/3 pojemności oleju. Dodajemy jedną łyżeczkę miodu, jedną łyżeczkę octu balsamicznego, drobno posiekany ząbek czosnku. Od razu możemy to doprawić solą i pieprzem. A Greta nam opowie o zasadzie 3 razy za.
Za słodko, za kwaśno i za słono, tak?
Dokładnie. Taki musi być dressing.
Już się nauczyłam. <laughs>
No, programy nie idą na marne. Nietypowym dodatkiem do dressingu będzie zalewa, w której marynowały się truskawki. Ma w sobie wiele smaku i ten smak chcemy przekazać do dressingu. Więc dodajemy niezbyt dużo, bo jednak to jest ostre i kwaśne, więc myślę 2-3 łyżki wystarczy.
3 jak 3 za.
3 jak 3 za. Wszystko według reguły. Kiedy wszystkie składniki mamy w słoiczku, zakręcamy i trzeba to dobrze wstrząsnąć.
W taki sposób mamy gotowy dressing dosłownie w jedną minutę. Wszystkie składniki mamy już gotowe, połączymy je tuż przed podaniem.
Łukaszu, bardzo często szefowie kuchni podczas kolacji w restauracji przedstawiają danie. Czy ty planujesz tak robić w przyszłości?
No rzecz jasna, jednak muszę trochę jeszcze się przeszkolić. Pomoże mi w tym nasz dzisiejszy gość, ekspertka od komunikacji Laura Dabulytė. Laura Dabulytė, absolwentka dziennikarstwa na Uniwersytecie Wileńskim, uznana za najlepszą specjalistkę do spraw komunikacji w sektorze biznesowym w 2021 roku. Otwarcie i rzetelnie dzieli się radami dotyczącymi komunikacji strategicznej. Indywidualnie przygotowuje tych, którzy chcą odważnie wyrazić swoje myśli publicznie. Ma 20-letnie doświadczenie w komunikacji.
Dzień dobry, Pani Lauro.
Witajcie!
Sveiki.
Dzień dobry.
Jest Pani ekspertką od komunikacji i sztuka komunikowania w XXI wieku jest niezbędna.
Visi žinom, kad tie metai buvo ypatingi.
W ciągu dwóch ostatnich, wyjątkowo trudnych lat mieliśmy okazję przekonać się, jak ważna jest sztuka komunikacji.
Turėjom visko labai daug. Ir tiesą sakant, ne tik praėję, ir šie yra ne šiaip sau metai.
Na przykład jeśli chodzi o funkcjonowanie firm, okazało się, jak istotną rolę odgrywa komunikacja wewnętrzna, jak ważna jest umiejętność zdobycia zaufania w sytuacji, gdy nie wiadomo, co będzie jutro.
Kodėl sakom, žiūrėkit, pusmetį metų į priekį turime, šį mėnesį darysim taip, kitą mėnesį darysim dar kažką.
Raptem planowanie z rocznym wyprzedzeniem straciło sens.
Per tokius dalykus supranti, kad ne, turi galvoti tik tai apie šiandien.
Jest tylko dziś i teraz.
Bez zaufania ludzi człowiek nie zostaje liderem. A co zrobić, aby u innych nie pozostało wątpliwości?
Być sobą.
Būti savimi.
Nie zdobędzie zaufania osoba, która udaje kogoś, kim nie jest.
Vienam lyderiui neišeina pasitikėjimo užsitikrinti, jeigu jis vaidina kažką.
Ktoś, kto jest introwertyczny, a udaje ekstrawertyka.
Kažkokių būna, jis yra intravertas, o stengiasi būti be galo
Czegoś nie wie, a udaje wszechwiedzącego. Moim zdaniem bardzo ważne jest bycie konsekwentnym. Na przykład jeśli ktoś na 3 miesiące przed wyborami zaczyna bardzo często pojawiać się w mediach, natychmiast powstaje podejrzenie, że coś jest na rzeczy.
ekstravertiškas. Jeigu jis yra ko nors nežinantis, o sako, ne, aš žinau viską, 4 metus kryptingai socialiniuose tinkluose, eilių metų bendravo ir tai darė nuosekliai, mes tokiu žmogumi pradedame pasitikėti.
Jeśli natomiast polityk latami konsekwentnie działa, wypowiada się publicznie, zaczynamy mu ufać.
A jakie najczęściej liderzy robią błędy?
Ludzkie.
Lyderių klaidos žmogiškos.
Każdy z nas jest przede wszystkim człowiekiem.
<laughs> Mes visi pirmiausia žmonės, ne?
Głównym błędem jest kłamanie.
Tai meluoti, blogėti ir blogėti ir ją atsakyti yra be galo sunku.
Można skłamać jeden raz, drugi raz skłamać tej samej osobie już się nie da. Jeśli zniszczy się reputację, odbudować ją jest bardzo trudno.
Na, manau, kad tai yra esmė.
A czy są jakieś reguły, jak zostać liderem?
Galima skaityti knygas, ar ne, ir sakyti, kad, o, žiūrėkit, 7 punktai, kaip man tapti lyderiu.
Można czytać odpowiednie książki, można w 7 punktach wyznaczyć sobie cel, jak zostać liderem.
Galima taip. Galima tiesiog pagalvoti, pabūti su savimi ir pagalvoti, ar noriu juo būti.
Można też wsłuchać się w swoje własne wnętrze i zastanowić się, czy chcę nim być.
Labai labai daug lyderių yra tokių, kurie tiesiog ten atsidūrė gal dėl tam tikros priežasties, jie nenori jais būti.
Są tacy liderzy, którzy zostali nimi z biegiem okoliczności. A może nie mamy takiej potrzeby, może możemy się realizować w jakiś inny sposób, niekoniecznie na stanowisku kierowniczym.
Gal ir nereikia. Gal mes galime daryti kažkaip kitaip ir nebe būti to projekto nariai, ne lyderiai.
Tak więc są określone zasady, a podstawowe pytanie brzmi, czy chcę być liderem?
Tai šiaip taisyklių tikrai yra, jas galima, tiesa, bet kalbėdami apie rezultatą, kurio siekia, jie sako, mano komanda, mes.
Moim zdaniem prawdziwy lider to osoba, która przede wszystkim myśli o ludziach, którzy tworzą jego zespół, która mówi my, a nie ja.
Ir ten labai labai retai kada būna aš.
A czy właśnie Litwa słynie z tych takich liderów?
Bardzo się cieszę, że pod tym względem jest duży postęp.
Aš tai be galo džiaugiuosi, kad mes kiekvieną kartą augam ir lyderystės prasme vis augam ir augam ir augam.
Jest już taka świadomość, że lider to nie tylko ktoś, kto ma pokaźne konto w banku, lecz ktoś, kto ma określone cechy osobowości.
Tai galiu tiesiog sekti socialiniuose tinkluose. Irgi lygiai taip pat. Tai man toks truputėlį net laikas nuomonės formuotojas.
Ktoś, kogo chcemy naśladować. Może to być fryzjer, kierowca, szef projektu, opiniotwórczy dziennikarz.
Tai žmogus, kuriuo tikiu ir jo mintys man gali keisti mano O tai yra
Każdy, komu ufamy, czyje idee wpływają na nasz światopogląd.
A czy Lider to zawsze ta osoba, która ma w jakiś sposób bardzo mocno ukształtowane swoje zdanie?
Labai geras klausimas. Tikrai labai labai geras.
Bardzo dobre pytanie. Czasem tak, czasem nie. Zdarza się, że kurczowo trzymamy się swojego zdania, za skarby go nie zmienimy. Ale przecież wszyscy popełniamy błędy, a lider potrafi usłyszeć inne zdanie i uświadomić sobie, że jego przekonania mogą się zmienić. I tacy ludzie mi się podobają.
Keistis, ar ne? Ir jo nuomonė gali keistis. Aš už tokius lyderius.
A czy liderzy, no tak jak pani, lubią gotować?
Powiem szczerze, gotuję, bo muszę. Gotuję, ale bardzo nie lubię, kiedy domownicy nie jedzą tego, co przygotowałam.
Ja też.
Łukaszu, ty mnie rozumiesz, bardzo to mnie zniechęca. No właśnie, moja babcia nigdy nie dała się namówić na smaki, których nie znała z dzieciństwa. Na przykład nie chciała skosztować kiwi, bo w jej czasach czegoś takiego nie było. Zatem zachęcam, próbujmy wszystkiego, bo życie trzeba smakować.
A co najczęściej pani gotuje?
Oi, aš labai mėgstu.
Bardzo lubię steki. Lubię dania takie, jakie tu, Łukaszu, przygotowujesz, z różnych produktów, które świetnie się komponują. Lubię dania kuchni różnych krajów.
Esu tokia ragautoja.
To bardzo dobrze. Zazwyczaj szefowie muszą przedstawiać swoje danie przed publicznością. Czy ma Pani jakieś porady, jak się nie bać właśnie mówić dla innych?
Ludzie często mają tremę przed występami publicznymi. W takich sytuacjach warto zastanowić się, czego najbardziej się boję, że głos nie zabrzmi tak jak trzeba, że reakcja publiczności będzie inna niż się spodziewamy. Ja sama przestałam się bać wystąpień publicznych w momencie, gdy zrozumiałam, że najbardziej boję się jednej osoby, samej siebie. Jeśli wobec siebie czuję się dobrze, mogę wszystko. Jak to pachnie.
No niech Pani już to trzyma, bo zaraz będzie degustacja. Przygotowaliśmy dzisiaj bardzo lokalną sałatkę.
Gerai.
Jest tu lokalny ser twarogowy, litewski, lokalne truskawki z Dzukii.
O, ja jestem z Dzukii.
No to super. No i orzechy laskowe. Wszystko to razem połączone nietypowo, bo są to truskawki marynowane. Zapraszamy na degustację.
A co tak pachnie?
Marynowane truskawki.
Ja myślę, że to truskawki.
Super. Ir nosies.
Truskawki są bardzo dobre.
Chcemy, aby truskawki zawsze były świeżutkie. Co zrobić, aby latem zachowały świeżość? Truskawki należy myć przed samym podaniem. Umyte truskawki szybciej się psują. Nieumyte zostawiamy w lodówce w miseczce wyłożonej papierowym ręczniczkiem bez przykrycia. Przed podaniem płuczemy w zimnej wodzie.
Naszym gościem była ekspertka od komunikacji Laura Dabulytė. Bardzo Pani dziękujemy za rozmowę.
Ačiū tau labai, Greta. Ačiū.
Dziękujemy. Do spotkania za tydzień. Będzie inspirująco i smacznie.
Ir aš noriu dar jūsų
A teraz sprawdzian z naszej rozmowy. Jaka jest podstawowa zasada komunikacji dobrego lidera?
vienas yra.
Dbać o swój zespół.
O zespół, no i też chyba ta cykliczność.
Być sobą, tak.
Dobrze, a czego nigdy, ale to nigdy nie wolno robić?
Niekada negalima to daryti.
Nie kłamać.
Poniżać innych.
Nie meluoti.
Žeminti.
Yes!
Nie kłamać, to podstawa. Można się pomylić, można czegoś nie powiedzieć, nie zrobić, ale nigdy nie wolno kłamać.
Nemeluoti. Niekada.
Kłamać nie można.
Pierwsza zasada.
O taip.